Hej kochani! W dzisiejszym odcinku będziemy nagrywać Stajnię Schleich, odcinek trzeci i przepraszamy, że to było tak no krótko było nagrywanie, ale skończyła nam się pamięć. Miłego oglądania. 2, 3. Gdzie my je zostawiliśmy? <laughs> Nie wiem.
Może pojedziemy sobie gdzieś tak całym stadem? Bo rozumiem, że należycie teraz do naszego stada.
No, ja mogę.
No, ja pewnie też. No, jak one też, no to ja też.
Tylko zależy, jak wy się zgadzacie.
No ja bym chętnie poszła. No, ja z wami będę.
Ja mogę. To idziemy na wycieczkę, bierzemy się wsteczkę. Dobra.